Lubicie jeść ziemniaki? Jedliście już zupę ziemniaczaną, zapiekankę czy frytki. Jeśli szukacie pomysłu na obiad czy kolację z ziemniakami w roli głównej, to dobrze trafiliście. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób przygotować babkę ziemniaczaną. To popularne danie z Podlasia jest bardzo dobrym wyborem, gdy na przykład nie chcecie używać bardzo dużej ilości składników, no i chcecie, aby przepis był prosty w przygotowaniu. No a przy okazji, jeżeli uwielbiacie jeść ziemniaki, to ten odcinek jest właśnie dla Was. Na samym początku pokażę Wam najprostszy z dzisiejszych przepisów, gdzie oprócz przypraw użyję pięć składników, w których między innymi znajdzie się mąka pszenna, a na koniec babkę podam z kefirem. Pierwszy krok naturalnie to obranie ziemniaków i ich dokładne umycie. Następnie pokroiłem ziemniaki na mniejsze kawałki po to, aby łatwiej mieliły się w maszynce. Teraz pokroję dwie cebule na drobno. Cebule już pokrojone i teraz rozgrzewam piekarnik do około dwustu stopni. Na patelnię wlałem już olej, czekam aż się rozgrzeje, no i wrzucam moją cebulkę. Cebulka zrobiła się taka lekko szklista i o to właśnie nam chodzi. Tymczasem wracam do moich ziemniaków, do których wrzucam jedno jajko oraz dwie płaskie, duże łyżki mąki pszennej. I na końcu dodaję moją usmażoną cebulkę. Blachę wysmarowałem olejem i teraz wrzucam do niej moje ziemniaki z resztą składników. Rozgrzałem piekarnik do temperatury dwustu stopni i w momencie, gdy babkę włożyłem do piekarnika, zwiększyłem moc do dwustu dwudziestu. Grzałka góra-dół i piekłem półtorej godziny.
Kolejna propozycja wręcz idealna dla fanów roślin strączkowych, czyli babka ziemniaczana z zieloną soczewicą. Również pyszna i prosta w przygotowaniu, z dodatkiem majonezu i czosnku. Zaczynamy drugi przepis. Mam już przygotowane wszystkie składniki potrzebne do tego przepisu. Zaczynamy od pokrojenia cebuli oraz sprasowania trzech ząbków czosnku i te składniki wylądują u mnie na patelni. Rozgrzewam patelnię i wrzucam czosnek z cebulką. Cebula z czosnkiem, jak widzicie, jest idealnie zeszklona. O to właśnie nam chodziło. Gdy nasza cebulka z czosnkiem jest już gotowa, czas na soczewicę. W moim przypadku jest to zielona soczewica. Jest tutaj jej około trzydzieści deko. Wrzucam ją do zmielenia. Teraz pora na ziemniaki. W międzyczasie rozgrzewam piekarnik do temperatury dwustu stopni, grzałka góra-dół. Pozostaje wrzucić pozostałe składniki, a więc cebulkę z czosnkiem, sól i pieprz oraz jajko i wymieszać wszystko. Blachę wypełniłem papierem do pieczenia, którego natłuściłem i teraz wrzucam całą naszą masę. I tak wygląda propozycja babki ziemniaczanej z zieloną soczewicą i dodatkiem czosnku. No i ostatnia propozycja to babka ze śmietaną z dodatkiem pieprzu oraz curry. Kluczowym dodatkiem do tego przepisu będzie wędzony boczek, którego usmażę wraz z cebulką i czosnkiem i na końcu babkę posypię świeżym szczypiorkiem.
Ostatni przepis. Zaczynam od pokrojenia cebuli oraz czosnku na drobno oraz biorę się za boczek, którego kroję w kostkę. Patelnia rozgrzana i wrzucam mój boczek, którego chwilę smażę. Nie zapomnijcie o mieszaniu, rzecz jasna. Popatrzcie na tą delikatnie zeszkloną cebulkę. Boczek również wygląda apetycznie, generalnie super to pachnie i super wygląda, więc teraz czas na ziemniaki. Ziemniaki do maszynki i jedziemy. Piekarnik rozgrzewa się do dwustu stopni, grzałka góra-dół. No a teraz do naszych ziemniaków dodaję przyprawy, a więc sól, pieprz i przyprawę do ziemniaków. Po dodaniu przypraw wrzucam cebulę, czosnek i nasz boczek. Blachę wypełniłem papierem do pieczenia, nałożyłem olej i go rozprowadziłem. Babka w tym momencie ląduje w piekarniku. Ten czas możemy wykorzystać na przygotowanie pierwszej części naszego sosu. Do takiej miseczki dodaję śmietanę osiemnastkę oraz pieprz i curry i wszystko razem mieszam. I myślę, że to jest też dobry moment, by pokroić szczypiorek do naszego sosu. Już wiecie, w jaki inny, prosty i pyszny sposób wykorzystać ziemniaki w kuchni. Odsyłam Was przy okazji do moich odcinków z zapiekankami ziemniaczanymi. Jeśli moje propozycje na ziemniaczaną babkę Wam się podobały, zostawcie łapkę w górę, zostawcie również komentarz i widzimy się w kolejnej smacznej i pysznej nutce smaku. Cześć!